Hej kochani, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście nowi, to wiecie, co robić, zostawcie suba. Dobra, więc w dzisiejszym odcinku postanowiłam, że sobie zrobimy taki luźny, pogadankowy odcinek, gdzie się będę malować i wam robić jakieś tam story time'y, ponieważ ja już robiłam takie dwa odcinki, serdecznie was na nie zapraszam. Macie tutaj, wam się wyświetli. Bardzo wam się one spodobały. Mi też się bardzo spodobało nagrywanie takiego kontentu, jak dla mnie, tak szczerze wam powiem, zupełnie szczerze, jest to mega wygodne, ponieważ jednocześnie się maluję, robię coś, co i tak miałam zrobić, bo na przykład się miałam pomalować na zdjęcie albo na inny filmik i przy okazji ja i tak uwielbiam gadać. Wy wiecie, że ja uwielbiam gadać, jak się maluję. Zawsze robię live, jak się maluję i przy okazji nagrywam sobie drugi film. I gadam. Dobra, i dzisiaj sobie porozmawiamy, tak stwierdziłam, że wybiorę jeden z tematów, o których myślałam i wybrałam, że dzisiaj porozmawiamy sobie o hejcie. O różnych sytuacjach z mojego życia, kiedy ja dostawałam największy hejt, powiem wam, jak to zniosłam, jak nauczyłam sobie radzić z hejtem, ponieważ no teraz mam, szczerze mówiąc, wyrąbane. Bardzo rzadko cokolwiek mnie rusza. A kiedyś się bardzo, bardzo przejmowałam i mega się cieszę, że wiecie, że wyrosłam z tego i że się nauczyłam nie przejmować się tak bardzo tym, co inni sobie myślą o mnie, chociaż i tak jeszcze się przejmuję czasami. Pewnie też zboczymy na inne tematy, bo jak się rozgadam, pewnie zacznę mówić o wszystkim. Dlatego oglądajcie, wpadajcie na mojego Instagrama, na mojego TikToka i na mojego Twittera, bo ja w ogóle ostatnio założyłam Twittera. Ja się tam czuję za swobodnie, ja tam jestem out of control i piszę o wszystkim. Okej, więc tak, będę sobie robić taki jakiś make-up, nie wiem w sumie jaki. Musimy się skupić na pewno na oczach. Ja wam o tym mówiłam na Instagramie i nie wiem, tutaj chyba też, że rozpuściłam usta, rozpuściłam górną wargę, a głównie górna warga moja była powiększana, jakby dolne usta są prawie naturalne, troszeczkę tam jest zawsze podawane kwasu, ale dużo mniej niż w górną wargę, więc moja górna warga jest teraz naturalna, jest mała, jest taka sflaczała. Wiem, że wy pewnie powiecie, że no Agata, przesadzasz, bo dużo osób mi to mówi, że przesadzam, dużo osób w ogóle mnie komplementuje, że teraz wyglądam nawet lepiej, ale ja się nie czuję dobrze. Też jest tutaj bałagan, ponieważ ja za niedługo się możliwe na 90% się wyprowadzam. Zobaczycie gdzie, zobaczycie z kim, ponieważ możliwe, że będę miała więcej niż jednego współlokatora tym razem. No więc musicie mnie oglądać na Instagramie, ponieważ tam najwięcej mówię i na Twitterze w sumie tam też najwięcej mówię, a na TikToku po prostu wyglądam ładnie. Będę musiała użyć dużo baz. Ja dostałam ostatnio fajne bazy z NYXa, dlatego je testuję. Ostatnio używałam tej Marshmallow. Dzisiaj musimy użyć trochę też tej Pore Filler, ponieważ moja cera nie wygląda tak dobrze. Zaraz sobie pokażę, tutaj nie ma żadnych filtrów ani nic. Jest taka jakaś wysuszona i taka dziwna. I to mi się, tak mi się ta cera jakby zmieniła po COVID. Nie, bo ja przeszłam w ogóle PiS. <laughs> Jestem ozdrowieńcem. Po COVID mi się tak skóra dziwnie zmieniła, dlatego musimy teraz nałożyć jakąś bazę, żeby ładnie podkład wyglądał. Będę wam też mówić, co robię. Ogólnie jeszcze trochę się źle czuję po tym COVID. Dlatego też nie jestem aż tak aktywna, jakbym chciała być, bo bardzo, bardzo szybko się męczę. Pewnie się zmęczę nawet po tym gadaniu do Was. Głowa mnie bardzo często boli. No ogólnie czuję się tak nieswojo, nie za fajnie. Rozmawiałam z moimi znajomymi, którzy już przeszli COVID i mówili mi, że to się Jakoś tak będzie pewnie do 2 tygodni utrzymywać, że jakby po przejściu i tak 2 tygodnie jakoś się czujesz źle. Daję tą bazę Porefiller i akurat tą bazę już kiedyś używałam. Ja to kupowałam Stuartowi, jak jeszcze nagrywał odcinki, czyli dawno, dawno temu. Na nos na pewno, może paluszkami w sumie ją wklepiemy. Dobra, na pewno na nosek. Ona tak magicznie nam wszystko wygładza. Oh my god, już zapomniałam, jak ona świetnie działa. Że naprawdę wykładam wam na maksa te pory. To może zaczniemy od tego, jak ja jeszcze sobie tak po prostu sama działałam w internecie. Miałam wtedy może 20 tysięcy obserwatorów. Przed poznaniem Stuarta i przed tym, jak on mnie wypromował. Dziękuję Ci bardzo, Stuart. Stuart wie, że jestem mu bardzo wdzięczna akurat. Serio, ja jakby dostałam najmniej, no bo nie oszukujmy się, ja dostałam mniej niż jakaś Lexi czy Kasper Błoński, bo on miał mniej obserwatorów i w ogóle. Ale myślę, że jestem najbardziej wdzięczna. I Stuart pewnie by to potwierdził. Ale co chciałam powiedzieć? Jak sobie jeszcze sama działałam, to nigdy nie doświadczyłam hejtu. Mimo że tam miałam jakąś swoją widownię, miałam 20 tysięcy obserwatorów, ale miałam tylko Instagrama. Ja się w ogóle bardzo mało odzywałam. Jak już coś powiedziałam, to zazwyczaj było to mega przemyślane, mega uważałam i wiecie, no nie byłam tak do końca też w sumie sobą, wiecie, może nie, że nie byłam sobą, ale nie pokazywałam siebie. Więc ludzie też nie mieli co hejtować. Jak się coś odezwałam, to tak jak mówiłam, było mega zawsze zaplanowane, przemyślane, nagrywane 10 razy, tylko na Instastory, co znikało po 24 godzinach, to zawsze, teraz w ogóle używam takiej Hydro Touch nawilżającej bazy pod oczy, ponieważ właśnie pod oczami mi się niefajnie zrobiło. A na całą buzię dałam tą marshmallow. Nie doświadczyłam wtedy hejtu. Może raz doświadczyłam, bo to był taki mini hejt, bo się jakby teraz spotykałam z chłopakiem, który był jakby większy ode mnie na Instagramie, ale tak tylko troszeczkę, też nie był jakiś taki znany, znany. On kiedyś coś tam, jak się pokłóciliśmy, to mnie wyzywał, więc może trochę wtedy dostałam hejtu, ale jakoś tak mnie ludzie nie znali, nie mieli zbytnio co hejtować, bo nie pokazywałam za dużo, no nie? Dlatego jakby wtedy z hejtem nie miałam zbytnio do czynienia. Pierwszy raz dostałam hejt, jak jeszcze w ogóle się nie pokazywałam. Dostałam hejt, jak coś tam był odcinek u Stuarta i coś tam w tle ja powiedziałam jakiś żart o Lexi, czy coś takiego, ale my wtedy byliśmy z Lexi koleżankami w ogóle. Koleżanki są mogą sobie żartować. I ludzie to wzięli na poważnie i ludzie mnie tam wtedy zaczęli wyzywać, ale to też chyba nie było aż tak źle. No i potem jak mi Stuart pokazał pierwszy raz na tym pierwszym filmie, no to wtedy dostałam hejt, ale i tak ten hejt nie był taki zły, aż tak mnie nie dotknął, ponieważ ludzie mnie nie znali. Mogli tylko komentować to moje zachowanie na, nie wiem, 10-minutowym filmie, gdzie jakby ja byłam strasznie, strasznie zestresowana. Nie mieli co mówić takiego, mówię, to mnie tak nie dotknęło. A ja pamiętam, że potem był taki film, go oglądałam ostatnio z Maszą w ogóle, więc możecie wpaść też na ten odcinek, chcemy nagrać drugą część. Był odcinek, gdzie jakby było kto zna mnie lepiej i byłam ja versus Lexi i ona się tam w ogóle strasznie dziwnie na mnie patrzyła, ale nie wiem, czy to miało jakieś złe intencje, ona po prostu tak się wtedy zachowywała, a my się wtedy lubiłyśmy, więc no nie wiem. I powstał z tego taki edit, ludzie mnie jeszcze bardziej zaczęli wyzywać, już wtedy troszkę mnie poznali, więc sobie pozwalali na więcej. I pamiętam, że ten filmik wyszedł, ja wtedy byłam ze Stuartem w kinie, na Jokerze chyba? Nie pamiętam, chyba tak.
Pamiętam, że ten film mi się po prostu bardzo podobał. Pamiętam, że Joker mi się bardzo podobał, dlatego tak skojarzyłam fakty. No nieważne, byłam wtedy w kinie z Stuartem i wyłączyłam telefon, żeby się po prostu skupić na filmie. Miałam też mało baterii, poszłam go potem gdzieś tam podłączyć, gdzieś tam akurat na tej sali były gniazdka, tak po bokach. I się po prostu chciałam skupić na filmie. W ogóle teraz używam korektora z Makeup Revolution. Mieszam sobie ten Makeup Revolution Conceal and Define i ten z XX Revolution tej kolekcji. Wyszłam z tej sali kinowej, to było jakaś... Jak byliśmy w kinie, po prostu jak oglądaliśmy film, to opublikował się film na kanale Stuarta. I ludzie oczywiście źle zareagowali, powstały te wszystkie takie edity, no był hejt na mnie. I pamiętam, że się wtedy popłakałam, strasznie się popłakałam, bo ruszyło mnie to, że ktoś zaczepił moją rodzinę. Ktoś mi coś tam napisał, że ktoś życzył źle mojej rodzinie, czy coś takiego, no coś niemiłego napisał. Wiem, że to coś miało związek z moją rodziną, czy coś takiego. Pamiętam, że nie wytrzymałam, popłakałam się bardzo jakby przed tym kinem na parkingu. Stuart się wkurzył, coś tam napisał na stories. Chyba że to było zanim ja się w ogóle pokazałam. To nie był przypadkiem ten odcinek właśnie, gdzie ja coś tam powiedziałam o Lexi. Nie pamiętam, no nieważne, po prostu dostałam hejt i to był taki mój pierwszy taki poważny jakby hejt, gdzie ludzie, no mówię, wyzywali nawet moją rodzinę. No i wtedy się strasznie popłakałam. Chyba nigdy się nie popłakałam tak przez hejt, chociaż potem miałam gorszy hejt. Stuart się bardzo tym przejął, wkurzył się. No i mi też zaczął tłumaczyć, że słuchaj Agata, ja cię pokazałam, czy tam chcę pokazać, bo nie pamiętam z jakiego powodu wtedy dostałam hejta, to był jakiś głupi powód. Ja cię jeszcze nawet nie pokazałam i chcę cię pokazać, ludzie cię poznają, pewnie zdarzy się, że będą ludzie, którzy cię będą nie lubić i że muszę się tego nauczyć po prostu i przestać na to zwracać uwagę, że po prostu muszę to przeżyć i że ludzie też nie lubią zmian, ponieważ to był akurat taki okres, gdzie jakby Stuart zaczął ze mną być i Justyna się jakby wkurzyła i nagrała ten film na niego. To tym bardziej podburzyło tych ludzi, że wiecie, że ludzie szypowali Justynę i Stuarta i do mnie pisali, że to przez ciebie już, wiesz, nie mogę ich szypować. To tak jakby jak teraz ludzie szypowali Lexi i Marcina i pewnie jak Marcin sobie znajdzie nową dziewczynę, to pewnie ta dziewczyna też będzie miała bardzo duży hejt i vice versa, chłopak Lexi pewnie też będzie miał bardzo duży hejt. Stuart mi wtedy tłumaczył, że ludzie po prostu nie lubią zmian, że wcześniej była Justyna jako koleżanka, ale ludzie shipowali ją z nim. Teraz jesteś ty, więc ludzie nie lubią zmian, nie potrafią się przyzwyczaić do... Znaczy tak szybko się nie przyzwyczajają do zmian, nie lubią zmian. Musisz się przyzwyczaić, że no jeszcze przez jakiś czas pewnie będą cię hejtować, dopóki ciebie nie poznają. Teraz w ogóle używam podkładu, który jest ostatnio moim odkryciem. Ja go dostałam od NYXa, bardzo Wam dziękuję. Nie wiem, czy bym go normalnie kupiła, bo nigdy nie kupowałam takich podkładów jakby z pipetką. Ten podkład się nazywa NYX Total Pro Control. Taki on jest właśnie z pipetką, trzeba go wstrząsnąć przed użyciem i jest mega, mega kryjący. Ładnie wygląda naprawdę na tej skórze i to jest ostatnie moje odkrycie. I ładnie wygląda w kamerze, i ładnie wygląda na żywo, no po prostu super. Jest też mega, mega odporny, więc jak szukacie fajnego, dobrze kryjącego podkładu, to polecam bardzo. Potem chyba jedynym takim powodem, przez który ludzie mnie hejtowali, Był mój wygląd. Nie ukrywam tego, że coś sobie poprawiam. Jakby mówię wam o tym, odpowiadam wam o tym i nie widzę w tym kompletnie problemu. Jeżeli ktoś czegoś ma jakiś kompleks, na przykład tak jak teraz omówiłam na początku odcinka, bardzo się teraz źle czuję z moimi ustami, ponieważ jest to mój kompleks. Przyzwyczaiłam się już od 2 lat, robię usta. I jakby ja się o tym nie wstydzę mówić, nie wstydzę się mówić o tym, że coś sobie poprawiam, ale niestety na Polskę to jest chyba za dużo. Dużo osób nie ogarnia tego, że kurde, nie ma problemu. Dla mnie problem w operacjach plastycznych jest dopiero wtedy, kiedy ktoś ukrywa operację. Na przykład wygląda już ta osoba nierealistycznie, bo ma na przykład ogromny biust, malutką talię. Też da się też tak zrobić naturalnie. Na przykład widzicie, że ta osoba wcześniej tak nie miała i nagle ma i mówi wam, że to dlatego, że zaczęła jeść marchewki. No jakby what the fuck, honey. Honey boo boo. No i to jest dla mnie wtedy problem, bo wtedy promujecie taki nienaturalny wygląd, nie mówiąc ludziom, że to jest operacja. Tak samo teraz ludzie się w ogóle strasznie przyczepili, Polacy, w Stanach chyba też trochę, ale głównie Polacy się strasznie przyczepili do tego, że dziewczyny używają filtrów na Instagramie. Ostatnio widziałam taką jedną influencerkę, która robiła porównanie. O takiego filtru używa ta osoba. Często widzę takie rzeczy na TikToku. Jakby gdzie jest problem, skoro macie na górze napisane, że to jest filtr? Ta osoba nie ukrywa, że używała filtr. Wy wiecie, że to jest filtr. Możecie sobie przetestować, zobaczyć, jak wasza twarz się wtedy różni. Więc to nie jest promowanie nierealistycznych standardów jakiejś tam urody, tylko widzicie, że to jest filtr jakby, więc gdzie jest problem? I tak samo nie rozumiałam i do tej pory nie rozumiem, dlaczego ludzie się mnie czepiają, mnie wyzywają od sztucznych, mówią, że źle, że się robię i w ogóle. A to nie jest promowanie jakichś nierealistycznych beauty standards, wiecie, o co chodzi, ponieważ ja wam mówię, że ja to zrobiłam. Ostatnio w ogóle byłam w szoku, ponieważ byłam u mojej znajomej coś sobie zrobić. Nie będę mówić, bo wtedy skojarzycie kto to, a nie chcę sobie robić w ogóle problemu. Coś sobie zrobić i ta osoba mi pokazała, że influencerka, która normalnie mówi, że nic sobie nie robiła i jakby mówi źle nawet o takich ludziach zrobionych, bekę sobie z tego ciśnie w ogóle, pisała do niej o pewien zabieg. W końcu i tak zrezygnowała, ale widzicie, że zazwyczaj nawet osoby, które hejtują takie rzeczy, chciałyby to sobie zrobić, tylko na przykład się boją, bo myślę, że ta osoba na przykład stchórzyła. Często takie, że ludzie się umawiają na jakieś zabiegi, a potem, wiecie, odmawiają, bo sobie siedzą i myślą, za dużo myślą. I ta osoba nie chciała o tym powiedzieć, ponieważ się umówiła normalnie do tej dziewczyny, nie na współpracę. Więc nie musiałaby tego mówić i myślę, żeby wam tego nie powiedziała, ponieważ znam tą osobę. To jest złe, jeżeli ktoś nie mówi o tym, by wam na przykład nagle ta osoba by miała większe usta, albo tutaj by była naciągnięta i by wam mówiła, że nie wiem, to naturalne, to nie wiem, przez guaszę kamień. Peace. Więc to jest wtedy złe i ja jakby tego nigdy nie rozumiałam i nie rozumiem, dlaczego ludzie hejtowali mnie za to, że otwarcie mówię, że na przykład mam zrobione usta. I za niedługo też w sumie, jakby nie miałam żadnych operacji plastycznych, ale za niedługo jedna operacja się szykuje i dziwne jest to, że się nie boję. Serio, sama się dziwię, że się nie boję tej operacji. Nie powiem wam co, ponieważ chcę, żeby to była niespodzianka. Surprise, big surprise, ale potem Ja robię tak, żeby się sobie podobać, nie wam. Sorry, ale serio. Jakby ja nawet jak byłam ze Stuartem, to Stuart mi, nie wiem, mówił, że coś tam mu się nie podoba, co zrobiłam, na przykład usta, że nie lubi takich dużych ust, to co mnie to obchodziło? Kochałam go, ale jakby nie będę się za nikogo zmieniać, ponieważ ja się chcę dobrze czuć ja ze sobą. Tak samo teraz dużo osób mówi, że lepiej wyglądam z tymi mniejszymi ustami, ale jakby nie obchodzi mnie to. Serio. Ja ostatnio płakałam w nocy, że nie mam ust i że kiedy będę mogła je sobie zrobić, bo trzeba trochę odczekać, żeby ten preparat, który rozpuszcza usta się... Nie wiem co, żeby się z nim zrobiło. Po prostu, żeby się nie zepsuły te nowe usta, które będę robić. I potem pamiętam, że była sytuacja, gdzie Kacper odszedł z teamu i pierwszy raz jakby dostałam hejt za jakieś moje zachowanie, ponieważ skomentowałam go na takim live'ie, go i Julię Kosterę i dostałam wtedy bardzo duży hejt. I to był pierwszy raz, kiedy dostałam hejt za jakieś takie, wiecie, moje zachowanie. To jest coś, z czego ja nie jestem dumna, ten live. Jak już o tym mówiłam, że to jest rzecz, z której ja nie jestem dumna, to było dawno, w ogóle byłam bardzo wtedy zła, bardzo dużo negatywnych emocji było we mnie, więc so sorry. Pamiętam, że wtedy Stuart był w ogóle za to bardzo zły na mnie, ponieważ no nie powinnam się w to wtrącać. To ja wam już tłumaczyłam, o co chodziło w tej dramie. Możecie sobie odcinek wyjaśniam wszystko, czy coś takiego pooglądać i tam o tym mówiłam. Dlaczego tak, a nie inaczej powiedziałam, dlaczego tak, a nie inaczej się zachowałam. Jakby tam o tym opowiadam. Może użyję tego różu od Verso, bo on jest bardzo ładny. Ale jaki dzisiaj robię w ogóle makijaż? Ja mi nie będzie dzisiaj paskary. Użyjemy mojego ulubionego, który jest cały brudny i poklejony, czyli Down Boy by The Balm. No i wtedy pamiętam, że ten pierwszy hejt ja bardzo źle zniosłam. Bardzo, bardzo źle. Pamiętam, że wracałam wtedy pociągiem. Byłam sama. Dostawałam tylko w ogóle jakieś takie, że ludzie byli na mnie źli, byli mną zawiedzeni, bo no mówię, nie powinnam się wtedy w to wtrącać. Nie chcę tu nikogo obwiniać, ale moi bliscy, wiecie, zamiast mi pomóc, wtedy byli na mnie źli, że ja coś takiego zrobiłam. A ja wtedy byłam w bardzo złym stanie i miałam myśli i to był pierwszy chyba i ostatni raz, kiedy przez hejt miałam myśli samobójcze. To właśnie, chociaż nie jestem pewna, możliwe, że czasami się jeszcze zdarzyło, że sobie tak pomyślałam, ale wtedy byłam blisko zrobienia tego. Ale potem jakoś tak ta sprawa ucichła, wy też zapomnieliście i było git. Wtedy mi w ogóle strasznie pomógł Marcin Dubiel. To było w ogóle jakby dziwne, nie mówiłam nigdy o tym nikomu, ale mi wtedy bardzo pomógł Marcin Dubiel, za co jestem mu mega wdzięczna. Ja już mu za to dziękowałam jakby osobiście, ale on mi wtedy strasznie pomógł i to było bardzo fajne, ponieważ Marcin jest taki, że niby jest taki surowy, tutaj kogoś nie lubi, ale on jest też taki bardzo fair, że tak powiem, w sensie on trochę jest podobny do mnie, on lubi tak jakby chce sprawiedliwości i go też wkurzają podobne rzeczy, mam wrażenie, co mnie. No i go to też wtedy wkurzyło, wtedy ta cała sytuacja i mi wtedy pomógł bardzo, za co mu mega dziękuję. Dobra, i potem przechodzimy do kolejnego jakby kolejnej rzeczy, przez którą dostałam mega duży hejt, czyli moje głośne rozstanie ze Stewartem. Za to też dostałam mega dużo hejtu, ponieważ ludzie się wtedy bardzo podzielili, dużo osób mnie bardzo wtedy wspierało, ale też dużo osób mnie bardzo wtedy hejtowało. I wtedy pamiętam, że dostałam bardzo dużą pomoc od Justyny Sukanek, która w sumie potem też bardzo zaszkodziła, bo generalnie to wyglądało w ten sposób, że ja jej się zwierzałam, jakby czemu zerwaliśmy i w ogóle. Ona no bardzo mi pomogła wtedy, rozmawiała ze mną dużo i w ogóle, ale potem nagle się randomowo przestała do mnie odzywać, ja jej się zwierzałam, a ona potem poszła i to powiedziała Stewartowi, gdzie jakby, kurde, no nie spodziewałam się tego, bo on też ją zranił, w sensie tak ona ogłaszała, że on wszędzie ogłaszała, że on ją bardzo zranił i w ogóle, więc myślałam, że mogę jej zaufać, że mogę jej powiedzieć wszystko. Ja nie mówiłam jakby absolutnie Stewartowi, co ona mi mówiła. Mimo że potem miałam ze Stewartem kontakt, bo wy wiecie, że potem znowu byliśmy jakby razem i w ogóle. A ona poszła i mu powiedziała, co ja o nim mówiłam. Gdzie wiecie, wtedy byłam zła, zerwaliśmy, byłam w bardzo złym stanie psychicznym, bo z tego co wiecie, ja wtedy wróciłam ze szpitala psychiatrycznego i no po prostu jej się zwierzałam, mówiłam jej wszystko, traktowałam ją jak koleżankę, potem też gadałyśmy sobie normalnie, w jakichś serialach i w ogóle, a ona szła i mu wszystko powiedziała, jakby the fuck. Ale no nieważne, ludzie robią różne rzeczy, ja też robię różne rzeczy i najważniejsze jest wybaczać i mieć wyjebane. A, ale tak wracając do hejtu, ja się wtedy nie przejmowałam zbytnio hejtem, ja się bardziej przejmowałam tym, że oh my god, zerwałam z chłopakiem i w ogóle, niż się przejmować jakby hejtem. Potem już w sumie nie było takich momentów dużych, w których miałam hejt, chyba że... A, jak miałam dramę z Zebo, ja wtedy naprawdę się mega źle czułam i naprawdę jakby było źle, ponieważ on w pewnym momencie, jakby teraz go lubię, jest my new bae. <laughs> Teraz jakby jest okej, ale kiedyś naprawdę ludzie bardziej niż on brali to na poważnie i naprawdę mnie bardzo wyzywali i wtedy jeszcze przez chwilę się czułam źle, ale w tej chwili jakby ja mam kompletnie wyrąbane na hejt. Myślę, że to też jest dlatego, że teraz mam ten hejt taki głupi albo po prostu ktoś z przyzwyczajenia mnie hejtuje, niż raczej przez coś, co teraz robię, na przykład, nie wiem, powiem coś o kimś teraz i ktoś, jakby to jest prawda i wszyscy ludzie mówią, wow, Agata, dobrze, że to mówisz, bla, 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 a ktoś mi napisze z dupy, ale to ty jesteś atencjuszką, bo płakałaś na live'ie. Jakby i co?
I co z tego? No, ale tak to w tej chwili wygląda. Ja też generalnie zaczęłam bardziej być sobą. Kiedyś bardzo udawałam, bo ja tak często w ogóle robię, ja nie wiem, czemu ja tak mam, że często jak poznaję na przykład chłopaków i tak też było tutaj, jakby nie wiem czemu traktowałam was widzów jako jakiś potencjalny kandydat na mojego baby daddy, ale często tak mam właśnie jak poznaję jakichś chłopaków i tak się też zachowywałam na początku internetu, że się zachowywałam jak słodka idiotka. Jakby serio, nawet ostatnio oglądam te odcinki, jak właśnie tam Lexy mnie naśladowała i w ogóle to ja rzeczywiście mogłam być tak odbierana przez ludzi, jak taka debilka po prostu, taka słodka, ładna, plastikowa debilka. Ludzie, którzy mnie na przykład kojarzyli tylko z tych takich starych czasów, jak występowałam w teamie, występowałam u Stuarta, często są właśnie w szoku, że właśnie jakby zachowuję się inaczej niż na tamtych filmach. No i no co, no nie zrobiłam za dobrego pierwszego wrażenia, nie jestem w tym za dobra. I teraz po prostu się bardziej zachowuję jak ja, chociaż tak jeszcze często się wstydzę czegokolwiek powiedzieć, bo ja ogólnie jestem dość wstydliwa na żywo. No ale jeszcze się trochę wstydzę, ale już trochę bardziej się zachowuję tak, jak ja się zachowuję. I myślę, że to mi bardzo dużo pomaga i przez to mam teraz mniej jakby hejtu. Dobra, teraz robię brwi. Brwi robię żelem do brwi. Wszystko jest w pudrze, bo go wysypałam. Żelem do brwi Brow Drama. Go też używam już od wielu lat, jest naprawdę cudowny. Oraz cieniem do brwi z Anastazji, który również jest cały w pudrze. Właśnie zazwyczaj jest tak, że ludzie na początku się dobrze pokazują, a potem źle, bo się czują teraz swobodnie, a ja właśnie przez to, że nie czułam się swobodnie, pokazywałam się źle. Nie wiem, czy to rozumiecie. Często się wypada zastanowić, czy rzeczywiście ludzie nie lubią ciebie, czy po prostu ty nie jesteś sobą, bo czasami po prostu wystarczy wyluzować, być sobą i ludzie cię po prostu naturalnie polubią. Ale ja sobie bardzo dużo schrzaniłam, bardzo dużo sobie schrzaniłam kontaktów z ludźmi. Na przykład jest taka influencerka, z którą od początku bardzo bym chciała collab i ja w tej chwili jakby ją oglądałam, jak byłam mała i mam super pomysł na odcinek z nią. Wiem, że to by miało bardzo dużo wyświetleń. Nie wiem, czy wy zauważyliście, ale ja w ogóle jakby nie robię collabów na YouTubie. Ja collab robiłam z kimś? Z Weroniką Bielik, która jakby nie jest taką, jakby ona jest bardzo znana, w ogóle jest też przemiła. Ja wam zawsze to w ogóle mówię, że ona jest strasznie miła. Bardzo fajna, ale ona nie jest taką osobowością YouTube'ową, tylko bardziej instagramową i wiecie, no nie robiłam z nią crossa, nie... O, może tak, nazwijmy to crossy. Nie robiłam crossa chyba z nikim, oprócz Natsu na samym początku. Serio, nie robiłam z nikim crossa, nie było nigdy tak, że cross to jest coś takiego, że i u mnie, i u tej osoby jest odcinek. Zazwyczaj ja sobie kogoś tam zapraszam, ale nigdy nie robię crossa. I mam taki jeden mój wymarzony cross z osobą, którą w sumie teraz przegoniłam. Mam od niej teraz jakby lepsze zasięgi. Chyba to osoba ma więcej obserwatorów, ale mam na pewno lepsze wyświetlenia.
Jakieś tam zasięgi lepsze mam na Instagramie i tej osobie by się to opłacało. Ale jak się Stewart chyba, czy ktoś tam kontaktował z tą osobą, no to ta osoba nie chce ze mną zrobić kolaba przez moją jakąś tam przeszłość. Ja to rozumiem i teraz jakby chciałabym, bo sobie ostatnio zdałam sprawę z tego, że halo, halo, ja w ogóle jakby się nie rozwijam na tym YouTubie i robię tylko jakiś tam ciągle ten sam content i teraz chciałabym jakby bardziej zapraszać ludzi do siebie na odcinki i ostatnio pisałam do jednej osoby, możecie się spodziewać za niedługo z kimś fajnym, z kimś się w sumie może nie spodziewacie, żebym nagrała odcinek, ale się możecie spodziewać odcinka. Ja piszę jakby tak samo do tej osoby pisałam, że jak nie chcesz ze mną nagrywać, to spoko, jakby możesz odmówić, nie zmuszam cię, bo wiem, że zawsze ludziom jest głupio odmawiać i tak samo jak teraz pisałam do tej osoby, z którą za niedługo będzie jakiś film na moim kanale, no to też właśnie pisałam, że ja rozumiem, jeżeli nie chcesz ze mną odcinka, to spoko, napisz, bo ja wiem, jaką ja mam przeszłość, ja wiem, że nie wszyscy mnie lubią, niektórzy mogą się mnie obawiać, bo ja niby jestem, wiecie, od dram, hehe, chociaż jak naprawdę komu ja zrobiłam dramę, no dobra, paru osobom <laughs> zrobiłam, ale wiecie, o co chodzi, no nie robię dram jakby ludziom, którzy są dla mnie spoko. I też tego bym nie nazwała robieniem dram, bo jakby nigdy, nigdy nie zrobiłam dramy komuś umyślnie, bo tak, albo że dla zasięgów. Zazwyczaj po prostu jak mnie ktoś źle traktuje, więc no, jeżeli nie będziesz mnie źle traktował, bo ja po prostu mówię wam wszystko. Nie zrobiłam dramy, nie wiem, Stewartowi czy kamerzyście, bo tak, tylko po prostu na przykład przez... Akurat ze Stewartem bardzo żałuję, bo tutaj akurat były bardzo duże uczucia, a na przykład kamerzysta po prostu okazał się być mega złym człowiekiem, który okłamywał mnie i was. I gdyby nie ja tak naprawdę, on pewnie by teraz nie siedział w areszcie, bo... Ej, wow! W ogóle jak super! Super Agata, brawo, bravissimo, uuu. Ja byłam pierwszą osobą, która się w ogóle, tak wiecie, głośno wypowiedziała o tym, co on robi i jaką jest osobą. I ja to powiedziałam od razu, jak się dowiedziałam o tym, co on robi, bo on tak naprawdę, dużo ludzi w ogóle się myli i dużo ludzi myśli, że on mi coś zrobił, w sensie, że on, nie wiem, zerwał ze mną, czy zdradził mnie, czy coś. Nie, bo my, kochani, nie byliśmy razem, ale ja mu zrobiłam dramę. On mnie jeszcze tam w ogóle błagał, wiecie, jak, bo ja mu mówię, że stary, you are done. Jakby to, co ty robisz, to jest chore. Okłamujesz mnie, okłamujesz siebie, okłamujesz widzów. Jesteś złą osobą i trzeba ci zrobić exposed. To on jeszcze za mną chodził i nie, Agata, ja coś tam, coś tam zrobię dla ciebie, coś tam, coś tam. I jakby, wiecie, mogłabym się zgodzić, bo bardzo dużo influencerów widziało, co on robi, robiło z nim jakieś kolaby i się nie odzywali, a jak pierwszy się odzywam, ja miałam to w dupie i po prostu ja chcę, żebyście wyznali prawdę, ponieważ nie wszyscy wasi idole są po prostu dobrymi ludźmi i ja nie robię dramy tak, żeby sobie, nie wiem, podbić zasięgi czy coś, bo skąd ja mogłam przewidzieć, że jakbym wiedziała o tym, że on jest panem P, albo nie wiem, no jest ogólnie złą osobą, no to bym z nim od samego początku nie nagrywała. Ale tego nikt nie wiedział, jakby Chociaż nie no, wiedzieli ludzie, tylko po prostu się nie odzywali, siedzieli cicho, bo mu lizali dupę. I mnie to trochę wkurza teraz w tej chwili, że wiecie, ja musiałam się podłożyć, ja musiałam dostać bardzo duży hejt, który do tej pory w sumie ludzie mnie cisną, jacyś jego fani w ogóle, żeby ludzie zaczęli o nim mówić głośno. I teraz jacyś youtuberzy, którzy wcześniej z nim nagrywali, się mądrują, haha, ja z nim nagrywałem i ja wam mogę teraz powiedzieć, jak było, ale dobra, teraz możesz powiedzieć, bo ja się już wypowiedziałam i ja już zaczęłam. I no... What the fuck. Aha, też w ogóle bardzo dużo osób, jakichś takich fanów kamerzysty, się teraz mnie czepia, że miałeś się o nim nie wypowiadać, powiedziałaś, że się nie będziesz o nim wypowiadać. Jakby ja nie chcę być z nim kojarzona, nie będę się o nim dobrze wypowiadać, ani jakby, nie wiem, jakoś odbijać sobie zasięgi tym, że nie wiem, że z nim nagrywałam. Ja będę się z niego śmiać i będę mu cisnąć i będę mówić, jak to tam wyglądało i jakieś rzeczy o nim, jak się będę dowiadywać. Ale jakby wiecie, o co chodzi. Nie chcę, nie robię tego kompletnie dla jakichś zasięgów czy coś. Nie chcę być z nim kojarzona w taki sposób, że ja z nim nagrywałam, bo jakby ja z nim krótko bardzo nagrywałam. No, that's all. Ja tak to się poświęcę i będę mówić i nagłaśniać jakieś złe rzeczy, które on robi. Już trudno. Możecie się fani kamerzysty cmoknąć w zada. Dobra, kochani, więc to jest mój final look. Zaraz wam go pokażę bliżej. Mamy tutaj taki brokat nałożony z tej paletki. Bardzo fajna w ogóle paletka, do góry nogami ją trzymam. Z Mio. Tutaj mamy czarnym z mojej paletki. Bardzo Was zapraszam do kupienia na stronach Hebe. Tak samo błyszczyk i rozświetlacz też są z mojej kolekcji. Możecie zakupić na stronach Hebe, stacjonarne w Hebe albo na stronach Cocolita. Dokładam z AliExpress diamenciki, rzęsy.
A ja nie muszę kupować.
No ta szmira dostała za darmo. I to było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek. Jeżeli chcecie więcej story time'owych odcinków takich pogadankowych, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Bardzo dużo musicie zrobić po prostu, żeby dostać drugi odcinek taki. I to tyle, kochani. Widzimy się w następnym odcinku.